Uff. Próba mikrofonu, próba mikrofonu. <sighs> Och, Axel. Nie znałem cię dobrze, ale wiedziałem, że lubisz jedzonko jeść, w ściany pływać i że lubiłeś zimną wodę, a nie ciepłą wodę. E, nie wiem, ile lat miał Axel. <laughs> E, ale Axel, ambystoma meksykańska Krystiana, e, zmarła e, wczoraj. E, nie jest jasne, o której godzinie, ale została odnaleziona e, późnym wieczorem. E, I no cóż, e, Axel e, jakby robił wszystko to, co aksolotle robią. E, dobre życie miał u dobrego gościa, Krystiana. I e, no cóż, show must go on. Ten dwa tysiące dwudziesty ten dwa tysiące dwudziesty to jest kurwa piekło. Powiem wam.